To jest Minecraft Turf Wars. No i no. Yy, I tutaj właśnie się buduje. Nie, no, no po prostu się wali w... No to jest... No. I ogólnie to jest mój pierwszy filmik. Choć miałem też dużo filmików, ale... Yy, jak to powiedzieć? Yy, yy, no nie chciałem mi wejść na, na YouTube'a. No. No. O nie, zaraz się skończy. A jest, dobra. Już. To ja, to nie jest moja ulubiona mapa. Ach, dobra. Pewnie może jakiegoś... O, może jakoś trafię. Ach, dobra. Jezu, nasz team przegrywa. Ojej, no. Ale... Kurde, oni cisną nas.
Otwierałeś, to zamykaliśmy.
No, kurde, jest.
Maciek ma na tym ten, ten, no zobacz, jest dwadzieścia dwa i sześć dziesiątych, no fajnie gorąco. No mówię ci, stąd się przyszedłem,
Jest.
to ten, a w ogóle tak jak tam poszedłem te, to
Ale nas building time uratował. Jezu. Nie, ogólnie ten tryb mi się bardzo podoba. Czasami gram z, z nim. Bardzo polecam, jak macie, jak chcecie sobie pograć, załóżmy z kolegami, bo na serio na tym trybie się bardzo fajnie gra. Ach, myślałem, że mnie nie zabił, ale w końcu mnie już zabili. Za bardzo się wystawiacie?
No nie, no za bardzo się... Ale jedna rzecz jest fajna, że się za bardzo wystawiają. No. No dobra, w końcu. Ale się, ale się bronimy. No i ten. Eee, dobra, to, to chyba będzie... No to taki... Ojeny, ludzie, ale fart! Jezu, jaki, jaki miałem farta. Ale mnie w końcu zabili. To na serio, ja, właśnie tu się najlepiej kampić. Ja lubię taką pozycję. Gdzie nie mogą się zniszczyć, no, załóżmy fortu. Building time. On nas uratował, building time. O, co sobie zrobię? Mam kampę. Ale się, ale się wybijamy. Ale go ładnie ściągnąłem. Ale ich ścisnęliśmy. Jest! Wygrana. No i to jest... No, poczekam jeszcze na następną arenę. I ogólnie ten tryb mi się bardzo spodoba. Ja na nim grałem z kolegami. W ogóle bardzo dużo na, na nim grałem, na tym trybie. Powiem wam, że strasznie fajnie się na nim gra. Ja tego ogólnie tak dużo nie mówię, ale to chyba dla was nie jest taka wie, wielka masakra, bo niektórzy po prostu sobie włączają i to już mają włączony głos. No. Ja akurat też dużo gadam, ale jak nie mam o czym, to po prostu siedzę cicho.
Dobra. No to następna runda. I nie wiem czemu, ale jestem ciągle w czerwonych. Tą mapę nawet lubię, bo tu można się ładnie skampić. Najlepiej to sobie zrobić taki trzywarstwowy i tu sobie zrobić taki. I tu. O, to możemy zrobić. Jak to nas wykrywają, to załóżmy tak. Załóżmy ktoś za blisko, to tak. I można nawet jeszcze tak, więc super. Dobra, parę sekund. I... I, i, i... Dobra. Ach, prawie. Jest, dobra. Jest, ale cisnę. Lol, ktoś mnie ściągnął. Nie, ogólnie miałem ładną kampę. I mam dalej. Ja jej nie stracę. Lol, wykrywają, widzą mnie mocno. Lol, ale mnie... <laughs> Nie, mocno. Teraz chyba nawet przegrywamy, nie wiem. Ale wiem jedno, że go może ściągnę. Prawie. Wyżej, wyżej. Kurczę. Ale nie, na początku widzieliście, jak po prostu miałem taki... Po prostu... O nie! Ja ogólnie tak dużo nie grałem w Turf Warsy. No grałem dużo, ale teraz już nie gra. Ostatnio nie grałem i dlatego się tak odzwyczaiłem i, ty, i nie tak nie kokrzę. Dobra, sobie lecimy. Tak. Tak. I żeby... O, może tak jakoś. E, pięćdziesiąt siedem po! Tak, pięćdziesiąt siedem po, za, za trzy.
Jakby co, te głosy to moja, to moi rodzice, a, naj, a najbardziej moja mama. Więc to nie jest jak... No, więc... Żeby nie było. Snajper. Lubię być snajperem, jak mnie jeszcze nie widzą. Ale widzieliście, ale skill. No dajcie mi strzału. No, ale ładnie ich ściągam. Ale do, ale mocno. Tam ci też we mnie celują. Dobra. No to chyba tylko sobie podbudujemy tutaj. Bo nie ma co więcej. Ten. No. Ach. Dobra, może jeszcze wrócę do swojej kampy. O no, wróciłem. Coś czuję, że nie mam takiej samej kampy jak wcześniej, bo coś się czuję inaczej. Ale, ol, ale ściągnąłem, dobra. Ale mocnego teraz miałem skilla. Chyba możecie naliczyć i powiedzieć, ile tam miałem zabić. Znaczy, ile miałem zabić i o, i tak, i ile zabić? Załóżmy dead. Załóżmy pięć, załóżmy dwa, jeden, pięć po przecinku. Załóżmy pięć przecinek siedem, załóżmy przecinek trzy, przecinek zero, coś w tym stylu. Tylko nie wiem, jak tak tam strzelać, bo nie mam jakiegoś takiego doświadczenia. Prze- no, jakoś... O. No i wygrana.
Jak zawsze, polecam oglądać Yellow. Yellow jest bardzo podobny. No. I to chyba będzie na tyle, więc dziękuję wam bardzo za odcinek. Był, był z wami ja, czyli Admi zero dziewięć i no. I to jest serwer mi, mineplax kropka com. Jakby, jakbyście chcieli zagrać, ale to jest serwer premium, więc no. No więc dziękuję. No i pa.